Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku, yy, gdzie opisuję poszczególne części komputerowe. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taką yy, końcówkę jacka, czyli taką zwykłą końcówkę. Yy, w innym filmiku opisywałem już końców, końcówkę mini jacka. No, to jest jack. No, mini to wiadomo, że to jest mniejsze, a to jest zwykły jack, czyli tak zwany jakby big jack. Big jack ma w sobie końcówkę mini jack, którą możemy tutaj włożyć. Znaczy końcówkę możemy włożyć, a mini jack jest jakby w środku, bo wsadzamy go tutaj do środka. Każdy filmik, każdemu filmikowi poświęcam osobną część komputerową i nigdy nie łączę, ale przed chwilą opisywałem tą końcówkę mini jacka. Ona wygląda tak. No widać, że ta jest mniejsza, a ta jest większa. Generalnie to już rura taka gruba, nie? Gruba akcja jest. A to takie, no, malutkie, nie? No i po prostu to tutaj tego mini jacka, ja to może pokażę, bo mi to ucieka. Jakby wkładamy tą końcówkę, wkładamy, o, i wystarczy tylko nacisnąć i już mamy tak zwaną, <laughs> jakby to się mówi, trąbę, nie? <laughs> Tak to wygląda jak taka trąba. Może jeszcze mocniej muszę docisnąć. O, słyszeliście takie charakterystyczne pstryknięcie, to znaczy, że końcówka mini jack weszła w końcówkę jack. No i co jeszcze? No, to jest taka część komputerowa, która właśnie służy do słuchawek najczęściej albo do mikrofonu. Takie wejście możecie znaleźć w nieco starszych komputerach sprzed około pięciu sześciu lat. To było wejście do karty muzycznej. Tam mogliście podpiąć sobie właśnie monitor, albo słuchawki, albo yy, mikrofon. No, no i to generalnie tyle, to samo co z mini jackiem. Możecie sobie jeszcze dokładnie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli mielibyście jakieś wątpliwości, to możecie do mnie napisać. Pozdrawiam Was serdecznie.